Zaprezentować wyhodowanego przez pana Piotra, wyhodowaną przez pana Piotra Kukawkę klacz Misteria. To koń polskiej hodowli, polski koń sportowy. Właścicielem tej klaczy jest pan Bernard Grzywna. Misteria to córka ogiera Karetino K, ogiera stacjonującego na terenie województwa wielkopolskiego, wiceczempiona zakładu treningowego w Białym Borze. Misteria była także finalistką Mistrzostw Polski Młodych Koni w kategorii koni czteroletnich, a jest ona córką klaczy Missy Bo Barros, to koń hodowli holenderskiej z rodu ogiera Fax pierwszy, a w kolejnych pokoleniach jej rodowodu odnajdujemy przodków angloarabskich, ale także konie rasy śląskiej.
And I'm on my way. Be there soon. Sing with me, let's get into and just tell me what you wanna do. Baby, I've got time for you. F R double E, I'm free.
Czysty przejazd w normie czasu to wynik Misterii pod Iwo.